Cześć na kanale, cześć, to ja Hela. W dzisiejszym odcinku chcę Wam powiedzieć o informacjach, że na moim kanale teraz będę bardzo dużo nagrywać filmów o kotkach. I chciałabym też powiedzieć, że może o kotkach będę bardzo dużo nagrywać, ale też się pojawią różne filmy, na przykład takie jakieś o innych rzeczach, a nie o kotkach, ale to rzadziej. Najczęściej będą się o kotkach, bo sami możecie zobaczyć, że bardzo lubię kotki i to są moje ulubione zwierzęta i postanowiłam, że to zrobię. Mam nadzieję, że będziecie wiedzieli, że te informacje, że teraz nie będę już takich przygód pana Oczka nagrywać, tylko o kotkach. Już wstąpił odcinek na moim kanale, możecie oczywiście wpaść na niego. Taki, gdzie macie do wyboru różne kotki. Wiem, YouTube nie pozwala mi pod filmem, no wiecie, komentarzy i tam nie dało się niestety napisać, no ale cóż, czasem się tak zdarza, ale właśnie takie typu będę nagrywać filmy. Dobra, to na razie i może dzisiaj jeszcze coś nagram i wrzucę i no jutro mogę też coś wrzucić, to na razie. Pa!